Okej. Szwendałem się trochę po domu i chyba przypomniałem sobie parę drobiazgów. Tak więc witam w następnym odcinku z serii Zagrajmy w Teenagent slash Teenagent, w którym to dowiedzieliśmy się póki co, że kieszenie Marka jednak mają granice. Kto by pomyślał? Nie wiem jakim cudem, ale przypomniałem sobie, co musimy zrobić z tą kasetą, wyobraźcie sobie, i zapomniałem, gdzie jest sypialnia. Świetnie. Przypomniałem sobie, co mamy zrobić z tą kasetą. Otóż odpalmy ją jeszcze raz, tak na szczęście. I w tym momencie możecie mi wszyscy podziękować, że mam wersję bez dźwięku. Szlag by to. Było, było włącz, był włączony magnetowid, był wyłączony telewizor tylko i wyłącznie. Cyk. I pstryknijmy zdjęcie naszemu ciągwie. Tada! I nie słuchajmy go więcej. Być może my go nie słyszymy, ale Markowi tutaj uszy puchną. Tak więc wyjdźmy. I teraz już to fotografia ciągły. Złapałem go, gdy wyciągał górne C. Widać, co jadł. Ech, super. I jeżeli dobrze pamiętam, możemy zatkać zlew kartką papieru. Dobrze pamiętam? Idź ty w... Ech. Guzik pamiętam najwyraźniej. Ech. Szukajmy dalej. O matulu. Przygodówki. Za co ja je tak lubię? Na roślince wszystko wisi. No, nasze nieszczęścia również. Nie ma tu nic intere... Nie, zaraz. Coś jest pod spodem. W końcu! Tego cały czas szukałem. Chyba nie pochodzi z butelki, bo jest gumowy. Oj, w butelkach też zdarzają się gumowe korki. Cały czas wydawało mi się, że muszę otworzyć koniak, aby ten korek wpadł pod kanapę, a tu nie, korek znajdował się pod kanapą cały czas. Pamiętałem, że gdzieś tam w pokoju znajduje się korek i nie miałem zielonego pojęcia, jak, jak można go zdobyć. I nareszcie możemy zatkać ten zakichany zlew. O! Dobra. Owinimy korek papierem I zat... Genialnie! Uff, już myślałem, że zaciąłem się na amen. Zlew pełen gorącej wody. I to jest tylko niepotrzebne... To jest tylko niepotrzebne komplikowanie wszystkiego, ponieważ... No, to jest niepotrzebne komplikowanie wszystkiego, ponieważ powinniśmy móc normalnie wsadzić butelkę pod, pod strumień gorącej wody i w taki sposób naklejka by również odpadła. Niepotrzebne komplikowanie, ale cóż, nie będę aż tak narzekał. Kolejny raz używam superkleju. Oto jest dopiero mocna przyprawa. A i wiem, że trochę niedokładnie, niedokładnie czytam często, ale cóż, znaczenie pozostaje mniej więcej tak, takie samo cały czas, więc nie trzeba aż tak bardzo narzekać. I teraz możemy porozmawiać z kucharzem. Albo nie, albo znowu czegoś zapomniałem. Pittsbury cały czas na nas warczy, więc spróbujmy przyprawić mu zupę za jego plecami. Fałszywe, fałszywe chili i kucharz. Hmm. Jak ja mam to zrobić? Zobaczmy zupę w takim razie. A czy są tu jakieś gołębie, które mógłbym posadzić na radio? Nie? O, szlag by to. A no jasne! Musimy tutaj po prostu poczekać, aż kucharz się odwróci. Przynajmniej mam taką szczerą nadzieję. Jak nic nie da tumanie. Wlej mu koniak do zupy. Okej, postaw koniak na gorącej płytce na przykład. Nie do kucharza, tylko... O, jasny gwint. Zjedz tą zupę. A mniam, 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 mniam. Zdziel kucharza w łeb wałkiem. Jesteś do bani.
Ech, obligatoryjne cięcie. Dobra, póki co... Nie wiem, dlaczego znaczek trademark jest po każdej literze, ale kłócił się nie będę. Marek jest fanem Star Wars. Może póki co pokażmy Cześkowi zdjęcie ciągwy? Czesiu, dawaj no test wyglądu. Czesiu, ta zdjęcie trzymałem gdzie indziej. Okej, nieważne. Test bezpieczeństwa. Głos, zapach, wygląd. Wygląd rozpoznany pozytywnie. Następnym razem stań trochę bliżej. Yo. Okej. Okay. Szlak. Bycie Cześku. Cięcie, jasny gwint, cięcie! Bum, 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 bum. Bum, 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 mister Sandman, bring me your dreams. O, kurczę, w końcu! Miejsce, gdzie stało chili. Dlaczego wcześniej tego nie widziałem? Dlaczego wcześniej tego nie widziałem? Szukałem po półkach, patrzyłem na tą półkę. Nie wydaje się panu, że powinien dodać ździebko chili? Dodać? Dlaczego? Wciąż pan próbuje swoją potrawę. Coś jest nie tak. Może powinien pan ją... Może powinien pan ją małe co nieco zaostrzyć. No cóż, to chyba dobry pomysł. Na szczęście mam tu coś. Oho! Wow, całkiem sporo co nieco zaostrzył. To chili musiało być zwerymentowane. Zupka się schrzaniła i jestem zwolniony. Uuu, przepraszam. Pokaż zupę. To jakaś warzywna, teraz z ekstra dodatkami. Zjedz zupę. No daj spokój, nie może być aż taka zła. I nareszcie możemy porobić inne rzeczy.
Hulk miażdżyć! To jest najprostszy sposób na rozebranie urządzenia. Gorzej później tylko ze składaniem. Wow! Półtorej woltowe baterie! Jak miło! Teraz też byłem ciekawy, wtedy rozkręciłem to śrubokrętem. Takie magiczne urządzonko. Oczywiście baterie montujemy do dyktafonu, które pasują. W końcu możemy sprawdzić lodówkę. To jest już zajęte, okej? To się w końcu stało. Oszalałem. Dobra, to było zdziebko dziwne. Przymarzło do półki, he? Zobaczmy. Marek nie umie obsługiwać kuchenki mikrofalowej i mięso zdziebko przymarzło nam do półki. Co w takim razie możemy zrobić? Kuchenka mikrofalowa, zupa. Czy mamy tutaj coś metalowego? Może użyję szczypczyków do wzięcia gorącej płytki. Co ja bredzę, jak to wzięcia gorącej płytki? Przenieśmy całą kuchnię od razu. Musi... Pamiętam! Ludzie, pamiętam, przypomniałem sobie, przypomniałem sobie. Co nie jest tak naprawdę do końca sensownym rozwiązaniem, ale zaraz zobaczycie, o co, o co chodzi. W tym koszu jest całe mnóstwo czystych kartek papieru i musimy wziąć taką nie raz, a dwa. Znowu ciut jak Monkey Island. Bierzemy w takim razie kartkę papieru, próbujemy podpalić ją od gorącej płytki elektrycznej, pakujemy płonącą kartkę papieru do kieszeni. Zadziwiające, nieprawdaż? Że nie wspomnę niewiarygodne. I odmrażamy mięso od półki. Płoń, kochanie, płoń! I voila! To wołowina zapakowana, zapakowana w nylonowy woreczek. A tak naprawdę mięsa nie potrzebujemy, więc walmy je do zupy. Co mi tam? <laughs> I dzięki temu mamy nylonową torbę. Rany! Mam nadzieję, że nie nadaje się do wtórnej przeróbki, inaczej nie mógłbym spać. Że nadaje się, matko, że nadaje się do wtórnej przeróbki, inaczej Marek nie mógłby spać. Nareszcie możemy ruszyć troszeczkę z fabułą. Potrzebujemy, jak sami widzieliście, próbkę wyglądu mamy już załatwioną. Teraz potrzebujemy próbki głosu. Ta, mogę to nagrać i, i nagra... Ta, mogę to nagrać i straszyć tym koty. To nie jest taki trudny tekst, wcale nie jest trudny. Teraz mamy... Raz, dwa, raz, dwa, super raper M C Marek to ja działa. I próbka zapachu. Pamiętacie pewnie, jak Marek skarżył się, że nie chce pakować sobie przepoconych skarpet ciągwy prosto do kieszeni? I właśnie po to jest nam ta nylonowa torba. I tak zapakował je prosto do kieszeni, co za maruda. Nareszcie ruszymy, ruszymy! Trzymaj. Czesiu, puść szybko test zapachu. <laughs> Test bezpieczeństwa, głos, zapach, wygląd. Zapach rozpoznany pozytywnie. Ja też nie lubię wody brachu. Właściwie łazienka cała zachlapana jest, więc... Dyktafon i Czesiek. Czesiu, przeprowadź test głosu. No, Czesiu... Na co on chodzi? Test bezpieczeństwa, głos, zapach, wygląd. Głos rozpoznany pozytywnie. Fajny kawałek, człowieku. Ten słoik jest pełen jakichś pigułek. O, kolejna przygoda z pigułkami, patrzę. I księga. Jest duża i wygląda, jakby miała... Ro- jakby była rodzajem pamiętnika. Postaram się dokładnie czytać. Sekretny dziennik ciągwy. Autoryzowany. To ja znowu. Mogę to przyspieszyć? Mogę. Do widzenia znowu. Powiedzmy, że tego nie słyszałem. Czy jest w domu? Ta, ale kazał mi pana nie wpuszczać. Nie? Dlaczego? Pański ostatni wynalazek kosztował go dwie ściany. O, naukowiec. Och, ten wehikuł czasu. No ale teraz mam... Że nie wspomnę zniknięcia jego kota.
Może po prostu wystraszył się jednak tego śpiewu. Kot jest teraz bardziej szczęśliwy niż ktokolwiek z nas. No ile świat wciąż istnieje w dwudziestym piątym wieku. Auć. Nieważne, musisz mnie wpuścić. Tak? Albo powiem ciągwie, że pijesz na służbie. Blefujesz pan. Nie ma dowodów. Niby tak, ale nigdy nie wiesz na pewno. Dobra, właź tu, obrzydliwy terrorysto. Ale nikomu nic nie mów. Oczywiście, dziękuję. Mówię ci, to coś niesamowitego. Pamiętam, jak zabiłeś mojego służącego, testując kuloodporny szalik. Szalik? To było dawno temu. Albo jak zrobiłeś rapujący robosejf, który psuje się średnio co dwa dni. Masz uprzedzenia. Albo jak sprzedałeś mi receptę na łamanie dziewczęcych serc. Forsa nie działa? Nie. Dziwne, zwykle działa. A więc o to chodziło? Albo jak... Dobrze, już dobrze. Zapomnijmy o tym. Mój nowy wynalazek sprawdziłem już na sobie samym. Poważnie? Poważnie. Mogę zademonstrować. Dobra, zaryzykuję. No to co ci szkodzi, ciągwa? Gulp. <laughs> Cudownie. Super zmniejszacz w gnoma. Zawsze mógłbyś powiedzieć, że straciłeś parę kilo. <laughs> To efekt uboczny. Czasami nie kontroluję swoich wynalazków. Serio? Ale nie bój się, to trwa tylko sekundę. No myślę. I już jestem. Czy zauważyłeś jakieś inne niezwykłe rzeczy? Nie. Wspaniale, więc pigułki wciąż działają. Tak? Tak, sprawdź swój portfel. Mój portfel jest wciąż... Gdzie jest mój portfel, ty złodzieju? Oddawaj go! No, spokojnie, oto twój portfel. Żądam wyjaśnień. Ha, to najlepsza rzecz, jaką kiedykolwiek wynalazłem. Co to jest? Nie widziałeś, jak kradnę ci portfel. Ponieważ zjadłem pigułkę czasu. Pigułkę czasu? To nie ma takiego wydźwięku, powiedz pigułkę czasu. Tak, każdy, kto ją zje, żyje tysiąc razy szybciej niż reszta świata. To brzmi bardzo interesująco. Ale według dwa, zasad dwa zero starzeje się o rok. To oznacza... To, to oznacza, że świat dla tej osoby rusza się tysiąc razy wolniej. Chociaż niestety tylko przez kilka sekund. Cóż, to interesujące, ale jaki z tego pożytek?
Nie dbam o to, wymyśl coś. Mógłbyś na przykład wchodzić do kina bez biletu i nikt by tego nie zauważył? Oczywiście, wspaniale. Kupuję patent. To właśnie jest problem. Jak może pamiętasz, mój wuj Gelachder dokonywał najlepszych wynalazków, kiedy był, powiedzmy, Pijany. Zatruty. I to samo wydarzyło się mnie. Tak więc ostatniej nocy obudziłem się z potwornym bólem głowy i z pigułkami na stole. Nie pamiętam, jakie zrobiłem. O nie. Ale mogę nad nimi popracować. Do tego potrzebuję twoich pieniędzy. Zawrzyjmy umowę. Ty sponsorujesz badania, budujesz laboratorium i w ogóle, a ja daję ci swoje prawa. Dasz mi patent? Tak, wszystko na czym ci zależy. To wszystko na czym mi zależy, to szacunek środowiska naukowego. I Nobel. No widzisz, honoris causa, tu i tam, wywiady. Zgoda, umowa stoi. Przygotuj listę potrzebnego wyposażenia. Znakomicie. Więc zdaje się, że rozwiązuje nam się zagadka ze złotem. Ten głupiec mi ufa, ale wykorzystam go. Pigułki czasu. Nie będę ich sprzedawał tym głupim ludziom. Ciągwa jest kosmitą albo wampirem w tym mieście wampirów. Mam gdzieś patent. Mogę obrobić bank i nikt tego nie zauważy. Szybciej niż światło. Światło nie porusza się tysiąc razy szybciej niż cokolwiek. Dobra, mniejsza z tym. Ukradnę najpierw trochę forsy lub złota na laboratorium dla tego szaleńca. Ale wkrótce będę bogaty. Bardzo bogaty. Czuję, jakbym mógł. Jakbym mógł podbić świat! I tutaj jak dramatycznie dym upuszcza z cygara. Zawsze chciałem to powiedzieć. Kto by nie chciał? Hmm, a więc tak to wszystko się stało. To dlatego nikt nie wiedział, jak skarbce były obrabiane. Nikt nie widział, do jasnej, ciasnej, nikt nie widział. To naprawdę niebezpieczny wynalazek. Nie jest serio? Czy ja wiem, nie do końca musisz. Zawsze mógłbyś go poszantażować i dostać połowę złota. Jakoś go poszantażować. Tą kasetą! Weź ją z powrotem i będziesz miał połowę zysku. Co ty na to? Ups.
Co? <laughs> Tylko dwóch ludzi. Czyli tego, którego niechcący połamaliśmy wciągając i tego, którego przekupiliśmy. Więcej i więcej, tylko to słyszę. Okej, słuchamy. A niestety mamy mały problem, ponieważ Czesiek zdaje się być wyłączony, więc nam raczej nie pomoże. Na zewnątrz czekają dwaj mężczyźni, którzy zdecydowanie nie będą zachwyceni, kiedy znajdą nas w tym pomieszczeniu. I musimy w jakiś sposób prędziutko się stąd wydostać. Jednak jak? Do tej pełnej napięcia sytuacji wrócimy dopiero w następnym odcinku z serii Zagrajmy w Teenagent slash Teenagent. Do tego czasu trzymajcie się wszyscy ciepło. Cześć!